Teraz mi tu przyjdzie ktoś, kurwa, do pokoju, nie?
Ona dalej patrzy.
Pizda mnie zamknęła, wyjebie jej zaraz. Przez okno spierdalamy, widzowie.
Zaraz ci mama przyjdzie. Zginiesz na dole.
Co ja, widzowie. Widzowie, ja nie wiem, co ja mam zrobić. Jak wszystko jest zamknięte, kurwa.
That's not it.
To nie to?
Nie no, klękasz teraz. Łzy.
Co to było?
Coś się, kurwa, otwarło.
Ale nie ma żadnego dźwięku.
O kurwa! Dobra, dobra, patrzymy. Tam, tam, tam.
Co tam stoi? Co tam stoi? Coś tam jest chyba.
To jest Michael Jackson chyba dalej. Ale trzysta sześćdziesiąt szybka jeszcze dla sprawdzenia terenu.
Wiesz, to jest kurwa.